Witajcie wszyscy w kolejnym już drugim odcinku z Dying Light. Kontynuujemy, idziemy do tego doktorka. Ja tu przeszukam sobie jeszcze w sumie. Bo eksploracja jest kluczem w tej grze. Wciąż czekam, aż zagram z Joxarem, nagram odcinek. Właśnie zapomniałem wspomnieć, że zrobimy to tak z Joxarem, że będzie jego perspektywa na jego kanale i moja będzie na moim kanale, więc wpadajcie do niego, jak ktoś chce sobie zobaczyć, jak wygląda to z jego perspektywy. No. A my się udajemy tutaj. Na samochody dało się wskakiwać, żeby... Chyba tak. Dokładnie. Coś tam zapamiętałem na pewno. Bo myślałem, że tylko na te ciężarówki. Ale dobra, idziemy po zastrzyk. Tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, wpadajcie do Heksara, kto jest ciekawy. A my idziemy na zastrzyk
Mam nadzieję, że te zgniłe pojeby nigdy nie nauczą się furgonet.
antyzyny.
Doktorze? Halo? Ktoś tu jest?
Camden, jesteś tam? Szlag.
Miałem dostać szczepionkę.
Co? Nie, nie. Lek uśmierzający. Nazywa się antyzyna. Tylko łagodzi objawy. No, siadaj. Antyzyna opóźnia nieuniknione. Tyle udało się GRE.
Nieuniknione, więc nie ma lekarstwa?
To jest odmiana wścieklizny. Na razie nie ma lekarstwa, ale zobaczymy. Robię testy na antyzynie i zakażonej tkance. Wynalezienie jest możliwe. Myślę, że go znajdę.
Serio? Sądzi pan, że potrafi to zrobić?
Z pomocą doktora Camdena tak. Chyba tak. Gdzie ja położyłem tę strzykawkę?
Kim jest doktor Camden?
Kolega ugrzązł w sektorze zero. Tam, gdzie wybuchła, <laughs> powiedzmy, epidemia. Cały czas współpracujemy ze sobą przez radio. Na pewno lepiej by nam szło, gdyby połączenie było lepsze. No i gdyby moje stare eksperymenty udały się. Próbowałem wstrzykiwać zrekombinowanego wirusa do kawałków mięsa, a potem rozrzucać je po całym mieście. W nadziei, że część zarażonych je zje, a wtedy będę mógł obserwować wyniki i do czegoś dojść.
Jak poszło?
Ech, to nic nie dało. Wstyd mi, że zmarnowałem na to tyle czasu. W każdym razie trzymanie antyzyny w rezerwie nie ma sensu. Ech, dobra, jestem zajęty. Idź do swoich zadań. Ech, co to ja miałem?
Brecken wysłał najlepszych ludzi, by pilnowali tego. Rahim, Zere mnie obejrzał i dał mi kolejny zastrzyk.
Okej, super. To ci pomoże na jakiś czas. I dobrze, bo już się przyzwyczaiłem do wydawania ci poleceń. Dobra, czas na prawdziwą próbę. Idź pogadaj ze Spike'iem. Znajdziesz go obok wozu Zira. Ma dla ciebie prawdziwą robotę.
Dobra, idziemy do Spike'a, jeszcze tu spojrzę. Wskazówka, masz punkty umiejętności do wydania. Wybierz jedno z drzewek umiejętności, aby wydać punkty. Jasne, tutaj możecie sobie przeczytać. Za szybko to pominąłem, ale dobra. Możecie sobie zapauzować. Zawsze. A idziemy do Spike'a.
Spike? Jestem Crane.
Tylko tego mi brakowało. Kolejny żółtodziób. Dobra, słuchaj uważnie, bo nie będę powtarzał. Zrzutów są dwa rodzaje. Jeden to żarło, apteczki, survival i takie tam. Drugi rodzaj skrzyń zawiera antyzynę. Ci z GRE wysyłają sygnał wideo i stąd wiemy, że coś do nas leci. Problem w tym, że zrzuty z antyzyną wpadają za często w łapska ludzi Raisa. A bez antyzyny mamy przerąbane. Rais i jego ludzie pracują tylko w dzień, bo każde wyjście w nocy to proszenie się o śmierć. Ale dwa następne zrzuty antyzyny lądują dziś o zachodzie słońca i Brecken chce po nie iść. To może być nasza jedyna szansa dotarcia do zrzutu.
Ech, co mam zrobić?
No jak mówię, iść tam po nocy to samobójstwo. Byłoby, gdybym od tygodni nie tworzył bezpiecznych stref i nie zostawiał pułapek. A tak robiłem. Brecken z ekipą będą dziś bezpieczni. O ile pójdziesz tam teraz i uzbroisz pułapki, to możesz zrobić.
No dobra, co to za pułapki? I jak je uzbroić?
Zobaczysz sam, ja cię pokieruję. Tylko pamiętaj, bez pułapek Brecken nie przetrwa nocy. A jeśli nie wróci z antyzyną, będzie po nas wszystkich. Przed wyjściem weź jeszcze petardy na drogę. Moja robota. Robią zamieszanie, mogą ci się przydać.
Jasne. Dobra, przygotuj pułapkę na misję Breckena. Zbieranie przedmiotów jest kluczem do przeżycia. No, wspominałem o tym na początku odcinku. Dobra. Nie będziemy tego czytać, już wiemy to. Idziemy, mamy petardy do odwracania uwagi. I mamy te fury zrobić.
Podnieś maskę i podłącz akumulator. To powinno włączyć pułapkę.
Jasne. Dobra.
Mówi Jade. Czy ktoś jest teraz na zewnątrz? Pilnie potrzebuję pomocy.
Jestem na zewnątrz. Robię dla Spike'a.
Ty jesteś Crane, prawda? Słuchaj, nasz biegacz sprawdza jedno ze schronień, które Brecken chce wykorzystać podczas swojej misji. Jest na podwórzu, opodal Wefy i Mirmaru, otoczony przez zombie. Musimy mu pomóc.
Zajmę się tym.
Jeszcze zapomniałem wspomnieć, że Dying Light to jest polska produkcja od polskiego studia Techland. Być może kojarzycie. Odpowiedzialne również za Dead Island. Też gra o zombie. Bardzo fajna swoją drogą. Dobra, tutaj pomóż uwięzionemu.
Dobra, Jade, jestem na miejscu. Są też zarażeni.
Uważaj na siebie, Crane.
Pomóż uwięzionemu ocalałemu. Dobra. Gincie. Szybko poszło. Dobra. Ja bym se rozmontował coś, ale tutaj jeszcze to było. No te deski se rozmontuję. Tak zawsze robiłem przynajmniej. Tak. Zawsze jakieś części dostaniemy, to jest przydatne. Ta noga od stołu to sobie zostawię, niech będzie. Halo. Dzień dobry.
Szlag. Obawiam się, że dla niego już za późno.
Cholera. Dobra, kończ sprawę. Tylko niech nie cierpi.
Załatwione. Niech to szlag.
Dobra.
Nie miałeś wyboru. To już nie był człowiek. Teraz szybko. Ciągle musisz włączyć światła. Tylko wtedy to miejsce będzie bezpieczne w nocy.
Dostałem plan, paralizator. Dobra.
Cholera.
Wejdź na dach budynku i skontaktuj.
Jak ci idzie? Włączyłeś światła?
Już prawie. Daj mi chwilę.
Wejdź na dach budynku i skontaktuj się z GR. Kurde, jak ta gra mi przerywa mówić, co nie? Jesteśmy.
Tu Crane.
Raportuj.
Spotkałem się z lekarzem, to naukowiec. Przygotowali mu laboratorium w ciężarówce, pracuje nad lekiem na wirusa. Nazywa się Zere. Halo? Słyszycie mnie?
Zrozumiano. Masz nowy cel drugorzędny. Utrzymaj przykrywkę i postaraj się zabezpieczyć jego badania. Potwierdź.
Skradziony plik nadal ma najwyższy priorytet, prawda?
Zgadza się. Prawdopodobieństwo, że samotny badacz pracujący w ciężarówce mógł odkryć coś ważnego, jest znikome. Ale chcemy zobaczyć jego wyniki. Na wypadek, gdybyśmy się mylili.
Dobra.
Jade, załatwione.
Dobrze. Musimy przygotować więcej takich miejsc. Mamy ich sporo upatrzonych na przyszłe schronienia. Spike zaznaczy je później na twojej mapie. I Crane, dziękuję. Oddaję głos Spike'owi.
Teraz musisz wrócić do głównego zadania i uzbroić kolejną pułapkę. Niedaleko masz następny samochód.
Jasne.
Tu mamy te samochody.
Na ulicy roi się od zarażonych.
I co ty na to? Zejdź z ulicy. Staraj się iść po dachach, tam cię nie dorwą.
Otaczają samochód, Spike.
Masz chyba jeszcze petardy, co? To rzuć parę w tłum. Łatwo rozproszyć uwagę tych martwych gnojków.
No właśnie, odwracanie uwagi to będzie priorytetem w tej grze. Przynajmniej w niektórych sytuacjach, nie mówię, że cały czas. Dobra, rzucamy tam, niech se pójdą. Dobra. Odpalam. Dawaj szybko. Ja czuję, jakby był dosłownie... No dobra, był za mną. Wy se pójdźcie tam, zombiaki. Dobra, zombiaczki se tam poszły, a ja se...
Spike, skończyłem z samochodem.
Trzymaj tak dalej, a może ci się nawet udać. Niedaleko masz kolejną pułapkę. I może już sam wiesz, ale nie daj się dopaść na otwartym polu.
Spike, te dziwadła są wszędzie. Jak uruchomić pułapkę, jeśli będzie potrzebna?
Nie da się, mówiłem ci. One są tylko na nocną misję.
Szlag by to.
Słuchajcie, teraz zauważam kebaba, więc widzimy się za chwilę. Nie no, żartuję. Idziemy dalej. O, tu mamy skrzynię. Dobra, nie będę zużywał na niego broni. Wykopię go stamtąd. Przygotuj pułapki świetlne na nocną misję. No to dalej to samo zadanie, co mieliśmy. Dobra, lecimy. O kurde, już myślałam, że wypadnę. O! O, chwycił się chłop. Otwieranie zamków. To wiem, jak robić. O kurde, jeden wytrych, to słabo. Nie wiem, czy... No super, nie. Super otwieracz zamków, Krain 2020. O kurde, dobry nick. Okej, jak tutaj mam wejść teraz? Tędy bym mógł... No, ta. O! Dobra. No kurde, dobra. Już chciałem świętować, że udało mi się wejść. Dobra, jeszcze raz. Dawaj.
Imponujące ustrojstwo.
3 razy jaśniejsza niż zwykła latarnia uliczna. Nieźle opala zarażonych.
Dobra. O, alkohol przyda się. O, butla.
Pięknie. Okej, przygotujemy więcej tych urządzeń. Takie mam drugoplanowe zadanie. Czy tam drugie zadanie? Co tutaj jest? Tutaj jest kolejne. To jeszcze dwie. No jeszcze dwie, tak. Bo odpaliśmy tą. O kurde, dobra. Jest! Jeszcze wytrych, nie no, najlepszy odcinek na świecie. Tutaj możemy sobie zrobić. Co to jest? Unik. Czyli tak, to jest to. To jest jedna z najbardziej przydatnych rzeczy, przynajmniej nie, jakiejś rzecz, umiejętności w tej grze. Dobra, i następne jest tam? Aha! I tu jest to. Dobra, to ja idę do tego chyba po prawej, bo widzę, że tak mogę doskoczyć, a tutaj z tego słupka to tak sobie. Dobra, to tak skoczymy se. Ten odcinek możliwe, że będzie dłuższy. O kurde, dobra. Czasami te skoki naprawdę.
Dobra, lampy gotowe.
Więc jesteś gotowy na kolejne zadanie. Lepiej się pośpiesz.
Napraw następne urządzenie. I to jest chyba ostatnie. O, nie widzę innych na mapie. Dobra. Świetnie. Mamy teraz zadanie, żeby co?
Cholera!
Co?
Spike w całej dzielnicy siadł prąd.
Aha, nie.
Co jest grane?
Ech, nie, znowu! Dobra, słuchaj. Niedaleko ciebie jest rozdzielnia. Idź ją sprawdź.
Znajdź tablicę rozdzielczą, żeby włączyć światło. A, super. Dobra, no to idziemy, nie będę tu.
No i ta awaria stawia nas w naprawdę ciężkiej sytuacji. Jesteśmy bezbronni, a do tego bezpieczne strefy i niektóre moje pułapki bez prądu są do niczego. Jak najszybciej musimy przywrócić zasilanie.
Dobra. Dobra, idziemy. Zrobiłem chwilowe cięcie. Jak zauważyliście zapewne. Dobra, on już zdechł. Idziemy tutaj. Ta. Co jest? Ale bydlak. Kurde. Ja spróbuję go zabić. Masz. Dobra. <laughs> Super.
Dawaj. O nie, co to był za ruch? Tam jest kolejny. A jakby go butlą tą rzucić? A! Dostał. Sfajczył się trochę. A idź tutaj se. O! Co to on za kołowrotki robi? Dobra, to idź se tu. O nie, ale zrąbałem teraz. Nie, no zmarnowana petarda. A jakby teraz? Co jest? Kurde! Dobra, nie będę z nim walczył. Chyba nie muszę. Tędy. Okej. Dawaj, myśl, Crane. To twoja... Dobra, tu. Dawaj, no, kończmy już to. Jest.
Dobra, włączyłem wszystko z powrotem w rozdzielni. Ale skoro raz było zwarcie, to może znów się zdarzyć, nie?
Elektrykę zostaw mnie, okej? Ty weź tyłek w troki i dostań się do bezpiecznej strefy. Będziesz tam musiał spędzić noc.
Bezpieczna strefa. Wróć do schronienia przed zmrokiem. Zaraz to zrobię, tylko chciałbym jedną skrzynię otworzyć. Nie, nie chcę tego wytrychu stracić. Jo, już prawie by się ten... Już to drżało, kurde. I... O, opłacało się. Nie najgorzej. Dobra. To jeszcze se spojrzę. Klucz następny w ogóle dostałem. To ma 24, to ma 24. To ma mało tego. To ja se to wymienię. To i se zamienię na to. I jeszcze to tu. Świetnie. O, dobra, idziemy w drogę. Wróć do schronienia przed zmrokiem. Robi się. Uciekamy. I po tym zadaniu będziemy mogli wreszcie zakończyć samouczek, z czego jestem zadowolony.
Dobra, dawaj. Uciekaj. Kurde, babka mnie tutaj. O, w tym jest dużo hajsu. Tam, tak słabo trochę. Ale dobra, dawaj, biegnij tu, Crane. A tu można otworzyć w ogóle. O kurde, są rzeczy, dobra, zabieraj to. Wracamy do schronienia. A, ta muzyczka spokojna, dawaj. Idziemy? Nie. Muszę znowu walczyć. A nie. Chyba nie.
Co to kurwa?
O kurde.
Doktorze? Tu KL Crane.
Jak mogę ci pomóc?
Właśnie widziałem dziwne zombie pokryte zielonymi wrzodami. Zwiało, jak tylko mnie zauważyło. Słyszałeś o czymś takim?
Niestety to za mało informacji. Ale jak zobaczysz następnego, daj znać, dobrze?
Jasne. Dobra. Śpimy.
Crane, nie śpisz? Stało się coś niedobrego. Musimy pogadać.
Dobra, daj mi chwilę.
Dobra, pomów ze Spike'iem. Zadanie mamy. Ale dobra, w tym odcinku to by było na tyle. Trzymajcie się i cześć.